Samorząd województwa mazowieckiego stara się pomagać w miarę swoich możliwości samorządom innych kategorii, powiatom, gminom, miastom. No dzisiaj mamy w dniu samorządowca, to trzeba podkreślić, udało nam się zgrać te dwie okoliczności. Podpisaliśmy umowy na dofinansowanie dwóch inwestycji, które będzie realizowało miasto Legionowo. Oba to są w zasadzie projekty takie prospołeczne, plac integracyjny, taki, który będzie służył integracji dzieci, młodzieży, ale także dorosłych. Będzie to plac zabaw, będzie to miejsce odpoczynku. Ponad 1 200 000 dofinansowania ze środków samorządu województwa mazowieckiego. No i druga, skromniejsza inwestycja o wartości dofinansowania ponad 22 tysięcy złotych to jest budowa, a w zasadzie rozbudowa terenu zielonego, który również będzie służył mieszkańcom. Jest to w ramach programu ochrony powietrza. Cieszę się, że udało nam się te umowy dzisiaj podpisać, tak jak powiedziałem, w Dniu Samorządowca, ale także dzisiaj dokonaliśmy takiego symbolicznego wciągnięcia na maszt przed Urzędem Miasta Legionowa flagi województwa mazowieckiego, flagi Mazowsza. Oczywiście Mazowsze jako województwo istnieje od już ponad 22 lat. Niemniej w tej chwili ta flaga dotychczas była możliwa do prezentowania, do eksponowania w takich tylko ważnych, podczas ważnych takich uroczystości. W tej chwili Sejmik stwierdził, że powinniśmy promować Mazowsze, powinniśmy promować integralność województwa, promować ideę samorządu województwa mazowieckiego. W związku z tym w marcu podjęto uchwałę, dzięki której tak naprawdę wszyscy mogą, którzy chcą, zawiesić tę flagę w swoich miejscach zamieszkania, w swoich miejscach bytowania, odpoczynku, tam gdzie po prostu chcą i jest to możliwe.